Niech się wreszcie każdy dowie i rozpowie w świecie całym, że dziecko to także człowiek, tylko że jeszcze mały. Dlatego ludzie uczeni, którym za to należą się brawa, chcą wielu dzieci los odmienić, stworzyli dla was mądre prawa. Więc je na co dzień i od święta spróbujcie dobrze zapamiętać.
Nikt mnie siłą nie ma prawa zmuszać do niczego, a w szczególności do zrobienia czegoś niedobrego. Mogę uczyć się wszystkiego, co mnie zaciekawi i mam prawo sama wybierać, z kim się będę bawić. Nikt nie może mnie poniżać, krzywdzić, bić, wyzywać. I zawsze na ratunek mogę każdego wzywać. Jeśli mama albo tata z nami już nie mieszka, nikt nie może mi zabronić spotkać ich czasami.
Nikt nie może moich listów czytać bez pytania. Mam też prawo do tajemnic i własnego zdania. Mogę żądać, żeby każdy uznał moje prawa, a gdy się różnią od innych, to już moja sprawa. Tak się tu w wiersze poukładały prawa dla dzieci na całym świecie, abyście z nich korzystały najlepiej jak umiecie.
Mam prawo żyć, mam prawo być sobą, czuć się bezpiecznie, wolno być osobą. Mam prawo kochać i kochanym być. Nie można mnie krzywdzić, poniżać i bić. Mogę się śmiać, może się dziać pięknie, pragnę być zdrowym, rosnąć w swoim tempie, mam prawo wybrać sam przyjaciół swych, nie można mnie zmuszać do uczynku złych. Dziecka, dziecka, prawa, prawa, to ważna sprawa, to ważna sprawa. Dziecka, dziecka, prawa, prawa, to nie zabawa, to nie zabawa. Mam prawo śnić, mam prawo być inny, mogę być słabszy, lecz nie czuć się winny. Mam prawo śpiewać głośno, kiedy chcę, mam prawo płakać cicho, gdy mi źle. Dziecka, dziecka, prawa, prawa, to ważna sprawa, to ważna sprawa. Dziecka, dziecka, prawa, prawa, to nie zabawa, to nie zabawa.